Wczoraj w Domu Kultury w Nowosielcach mieszkańcy gminy Zarszyn uroczyście świętowali 97. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Zapraszamy do obejrzenia krótkiej wideorelacji.
Warszawa, 11 listopada 1918 rok. Rada Regencyjna do Narodu Polskiego. Wobec grożącego niebezpieczeństwa zewnętrznego i wewnętrznego, dla ujednolicenia wszelkich zarządzeń wojskowych i utrzymania porządku w kraju, Rada Regencyjna przekazuje władzę wojskową i naczelne dowództwo wojsk polskich i jej podległych brygadierowi Józefowi Piłsudskiemu. Po utworzeniu Rządu Narodowego w ręce Rada Regencyjna zgodnie ze swoimi poprzednimi oświadczeniami zwierzchnią władzę państwową złoży. Brygadier Józef Piłsudski władzę wojskową, będącą częścią zwierzchniej władzy państwowej, temu rządowi narodowemu zobowiązuje się złożyć, co potwierdza podpisaniem tej odezwy Aleksander Kakowski, Józef Ostrowski, Zdzisław Lubomirski, Józef Piłsudski.
Świecą gwiazdki na potoku. Raz, dwa, trzy. Pan porucznik idzie z boku. Raz, dwa, trzy. Świeci słońce ponad Wisłą, z żołnierzami tutaj przyszło. Bęben bije w tłum, bum, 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 bum. Bęben bije w tłum.
Ulicy, na wsi i w mieście, w każdej dzielnicy. Biało-czerwona, biało-czerwona, powiewa pięknie na naszych domach. Biało-czerwona, biało-czerwona, dumnie ją noszę na swych ramionach. Biało-czerwona flaga powiewa na polskim niebie. Z nią w ręku nasi przodkowie walczyli o wolność dla ciebie. Hymn narodowy dumą śpiewało polskie wojsko, z radością gocie łzy dla ciebie, kochana Polsko. A biały orzeł z godła spogląda pełen powagi, to symbol polskiego zwycięstwa, wolności i odwagi.
Znów spadł na ciebie zgubny cios. Śmierć groźna czyha dookoła. Kobiety płaczą wciąż w kościołach. Nie szczędzi nieszczęść im zły los.
Ojcowie i synowie, niedorośli, znów giną w bitwach, a wdowy rzewnymi łzami modlą się do Matki Boskiej Częstochowskiej.
Jakże nieszczęsny jest ten kraj, wciąż wierny Matce Niepokalanej, nie czeka go niebiański raj, ale na krzyżu krwawe rany.
Komu zadano tyle ran? Kto krwawych ciosów zniósł tak wiele? To Chrystus wybrał ciebie sam, by razem z tobą ból swój dzielić.
Patrz na przelaną Jego krew, na ręce przybite do drzewa, powierz Mu, dzieci twe, nieszczęścia, troski i cierpienia.
W ubogiej chacie wieśniaka gasnąca świeczka dopala się. Na klęczkach rodzina Polaka modlitwy swe do Boga śle. Ze snem się każdy zmaga, noc przecież prawa swoje ma.
Wszak jutro trzeba znowu wstawać i tak od wieków życie trwa. Modlitwy swojej szepcząc słowa, składają Bogu dzięki swe. Za dzień przeżyty z wiarą w Boga, z prośbą o życia nowy dzień.
O Mamo, otrzyj oczy, z uśmiechem do mnie mów. Ta krew, co z piersi broczy, ta krew to za nas żniw.
Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołałem ze wszech stron do Ciebie, o polski dom, o polską broń.
Dla Boga chłopaki przyszli nie poznali, przyszli sztajera nie zagrali.
Czy ja bym nie mogła jemu oddać?